Dzień dobry Państwa, w dzisiejszym odcinku Samsung Galaxy A trzydzieści cztery po kilku dniach użytkowania. Odcisk linii papilarnych no nie jest najszybszy, zajmuje jakieś dwie sekundy, raz, dwa. Telefon jest dość szeroki, odciski palców bardzo widać, śliski, więc definitywnie potrzebujesz pokrowiec. Jeśli chodzi o sto dwadzieścia herców odświeżanie, no to muszę powiedzieć, że nie wiem, czy to widzicie, ale zdarzają się takie, tak jakby tearing troszeczkę, takie, takie przeskoki. Czym to jest spowodowane? Ciężko powiedzieć. Tak naprawdę optymalizacją. Nie wiem, czy to, to będzie na kamerze widać, ale o, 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 o właśnie, no, no właśnie, ale jak to? Ale dla, dlaczego? I co tu się wydarzyło? No właśnie. Skoro wynik w benchmarku, o, jeszcze raz. Musimy jeszcze raz puścić, no bo nie wiem, ten nowy benchmark to nie trzyma punktów. Dobrze. Puszczamy i zaraz wracamy. tysiąc dwadzieścia trzy w singlu i dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt jeden w multi. Co to oznacza? Oznacza to, że są to wyniki bardzo dobre. Takie wyniki jak w pięćdziesiąt cztery, A pięćdziesiąt cztery, jak i w Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra, czyli flagowego sprzed dwóch lat. No, nie spodziewałem się, że w serii trzy będzie tak dobry, zaawansowany procesor. Mm, ale jak mamy to użyć? No bo w przeglądaniu internetu taki procesor ci jest w zupełności niepotrzebny. No, wystarczy sobie włączyć swoją ulubioną, moja akurat Call of Duty, grę. Wszystko wygląda fajnie. Pamiętajmy, że są maksymalne ustawienia z antyaliasingiem i tak dalej.
Enemy contact.
To przez samochód go nie, nie mogę trafić?
Targets in sight.
Dziwne. No zobaczymy, jak nam pójdzie. Na razie wygląda nieźle. Gra się płynnie, pięknie.
Targets in sight.
Friendly hunter killer drone deployed.
Enemy contact. Contact with enemy. Contact with enemy.
Co się tak tam przyczaił?
Sentry gun ready to deploy.
Spoko się gra. Patrz. I fajnie, bo, bo słychać skąd, skąd idą, wiecie? To jest mój. Dobra.
Airstrike is ready.
A, z tym mieczem to ja za bardzo chciałem. Ten, kto mieczem wojuje, temu... Już nie pamiętam, jak to było. Ale podobnie. To ten, co mnie tak skrzywdził, no.
Enemy contact.
On też mnie skrzywdził.
Keep on them. We're winning this one.
Targets in sight. Enemy contact.
Polegli wszyscy.
Contact with enemy. Tango down. Enemy in sight.
Wygrałem? Winning? Dobrze się gra.
Targets in sight.
I zobaczcie, że jest głośniejszy w grach ten, te głośniki są niż w muzyce. Zaraz zobaczycie. No to jest troszkę dziwne. Hmm.
Wicked is the price. Words are running high, you can come inside. You're screaming my name, we're lost in a haze. Baby, tell me, are you entertained? You're saying my name, calling me insane. I'm aiming like a bullet to the brain, brain, brain.
Dobra. Dobra, wystarczy. No, muszę wam szczerze powiedzieć, że jakość tego dźwięku jest przyjemna. Co to oznacza, że ten dźwięk jest ciepły, nie ma zniekształceń, jest tak dwa trzy decybele mniej niż w Galaxy S serii, ale dalej jest to dźwięk przyjemny, który można odsłuchiwać przez wiele, wiele godzin, przynajmniej dla mnie. To jest kwestia bardzo indywidualna, na przykład iPhone czternaście Pro dla mnie brzmiał za zimno i po pół godziny już miałem dość, a tutaj można słuchać, słuchać. No dobrze, co to już spadło. Aparat. Ale zanim przejdziemy do aparatu, pamięć wewnętrzna i mamy tutaj zaledwie sto dziewięć zapisu i czterysta siedemdziesiąt siedem odczytu. Czy ten benchmark jest miarodajny? Ciężko powiedzieć, ale no jest to, robiłem kilka i tak samo zawsze wyszło i to jest mało. sto dziewięć ten zapis, może dlatego tak nam się tutaj potrafi czasami wykrzaczyć, bo ten zapis nie daje rady. Czyli pamięć wbudowana nie jest najszybsza, ale procesor jest ultra szybki. No i tutaj te wąskie gardło, tak zwane, może być. Ale wejdźmy sobie właśnie do aparatu, a w aparacie mamy tą opcję fan. Czy tym razem będzie również co innego niż, niż ostatnio? Jest coś innego. Bardzo dziwne. Nie wiem, o co tu chodzi. Tyłek jakiś? Okej. O, jaką mam czapkę. To dobre. Dobra. No ma takie, takie śmieszne. To ze Snapchata. To najbardziej mi się podoba. Z tym baranem. To nie jest koza, tylko baran właśnie. Możesz sobie oddalić i skubnąć go. <laughs> Co to się tak... <laughs> On też... No dobra, to mi się najbardziej podoba. Głupi jesteś. <laughs> Aniołek. No i tak dalej. Jest dużo tych, tych bajerów. Biedronka, niskie ceny. Pink.
No i dobrze, możesz sobie do... ściągać różnych. Mamy portret mode, możemy sobie oddalić ten szeroki kąt. Robi robotę. Bardzo szeroki jest. Blurowanie może nie jest tak wspaniałe jak w serii pięć, ale też robi robotę. W portret z przedniej mamy standardową, ale również bardzo dużo megapikseli i bardzo duży, bardzo szeroki można powiedzieć, kąt. I zobaczcie, jak to wygląda, ale to A I zrobiło ładnie. Tu jest bardzo słabe światło, także pamiętajmy, zobaczcie, tam to jedynie tylko to na, na suficie. Wideo. Przednia kamera w cztery K. I zobaczcie, jak sobie przełączysz, to tak jest taka notyfikacja, że właśnie przednia kamera jest. No to tak widzisz, że jest włączona, ale jest ta notyfikacja, powiadomienie. Z tyłu oczywiście również cztery K do trzydziestu. W strefie zdjęć mamy maksymalnie czterdzieści osiem megapikseli, to moim zdaniem bardzo dużo. Bach, jeszcze jeden. Zobaczymy, jak to wyszło. Ale tu jaka to jest ostrość, zobaczcie. O kurczę, blaszka. Ale to widać teksturę, wszystko. Przepiękna ostrość. I w sferze więcej mamy Pro, Pro Video, Noc, Makro, makrofoto oczywiście. Z- Zrobimy sobie takie makrofoto. Może, może tutaj, o fuj, jakie tu brzydkie, może na, na baterii, o. Bach. I zobaczcie, ale to uchwyciło wszystko. No jestem w szoku, numery seryjne, wszystko jest. Dobrze uchwyciło. No ale zobaczcie sobie kilka sampli. Pamiętajcie, że w linku w opisie będą oryginalne sample do pobrania i sobie sam możesz zbliżyć, powiększyć, zmniejszyć, jak tam chcesz, zweryfikować po swojemu, jak one ci pasują. Główna kamera nagrywa w cztery K, trzydzieści klatek na sekundę, ale przednia również, więc dokładny test kamery w oddzielnym odcinku zdjęcia. W tym przedziale cenowym jestem mile zaskoczony. Co, zobacz. No, komuś się nie powiodło. Bolcik go zaatakował. No właśnie.
Bateria pięć tysięcy miliamperogodzin spokojnie wystarczy Ci na cały dzień. Tutaj bez dwóch zdań, z tym procesorem, z tą możliwością nagrywania w trzydziestu klatkach w cztery K, gdzie raczej będziesz robił zdjęcia niż nagrywał. Oj, wystarczy na długo, długo, długo. Ja po pe-, pełnych testach zostało mi trzydzieści procent baterii, gdzie w smartfonach flagowych zostawało pięć procent. Albo nic nie zostawało. Także robi robotę. Przeinstalowane aplikacje to są jakieś takie gry, które można sobie odinstalować. Te ostatnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć to są moje, a reszta jest zainstalowane przez system. Ile w systemie jest w pamięci? Tak wygląda historia storage, jeśli chodzi o allow. Jeśli chodzi o sam system, zajmuje... Hmm, ale to jest źle policzone, bo tu pięćdziesiąt osiem giga zajmuje system. No nie, to jest zupełnie źle policzone. Jak? To jest niemożliwe. Aż tyle zajmuje system? To chyba razem z aplikacjami, wiecie, bo to nie, nie chce mi się w to wierzyć. To byłoby, tu byłbym w szoku po prostu. Konkluzja, czego dowiedzieliśmy się o tym smartfonie? Dowiedzieliśmy się, że czytnik linii papilarnych jest dwie sekundy za wolny. Telefon jest szeroki, śliski, średnio trzyma się w dłoni, kamera robi przyzwoite zdjęcia, głośniki grają wspaniale, bateria trzyma bardzo długo, idealny do konsumpcji kontentu. Dla kogo jest ten smartfon? Na pewno dla osoby, która dużo konsumuje i nie jest super wymagająca. Może to być również twój drugi smartfon. Powiedzmy, że idziesz na wódeczkę. A na wódeczkę, no ciężko wziąć najnowszego iPhone'a lub... Może ciężko, nie, ale jeśli go zgubisz lub zepsujesz, no to szkoda, prawda? A taki smartfonik jako drugi, no też nie możesz kupić jakiegoś bardzo taniego, no bo jak to będzie przed znajomym wyglądało, taką lipę przy, przy, przyniesiesz, to powiedzą, o, to chyba bieda. A tutaj biedy nie ma, ale też w razie czego dużo nie stracisz. Zostawisz w taksówce, więc dużej straty nie ma. No właśnie. Ewentualnie jako prezent na urodziny, na imieniny, na komunię, dla dziecka, a na pewno bardzo dobry smartfon dla żony. Przez żonę nie będziesz kupował iPhone'a za sześć tysięcy. No nie, no, no nie. No gdzie? Ten też jest ładny, płaski ekran, troszkę szersze ramki, ale selfie robi robotę i ona sobie do Instagrama strzeli. Będzie zadowolona, a ty będziesz miał hasiurę na nowe felgi do twojego pięknego, srebrnego B M W. No i tą skromną historią mogę pozdrowić i polecić.